Robi się. Będzie łatwo.
Pozwól, że ja to zrobię. Pozwól, że ja to zrobię. Pozwól, że ja to zrobię. Pozwól, że ja to zrobię.
Będzie łatwo. Robi się. Jak chcesz.
Uff, byłby niezły psikus, jakbym teraz powiedział, że do widzenia w następnym odcinku, co nie? <laughs> Wszyscy by mnie znienawidzili. A, no dobra, więc nie pozwólmy wam czekać na wielki finał. <clears throat> Najfajniejsze jest, że w tej bitwie będą brali wszyscy w ostatniej walce, znaczy się. Czyli Arl Eamon będzie gdzieś tu biegał, będzie Irving.
No dobra, a co my na to? Oczywiście przyzywamy wszystko. Hmm, przyzwaliśmy... No dobra. E, coś mi się nie udało. Nieważne. Pomyłka, myślałem, że można wszystkich przyzwać, ale już zapomniałem, że jednak nie. Czyli najpierw Redcliffe. Chociaż przyznam, że maków wolałbym. Wyn, e, sądzę, że stoisz trochę za blisko. O, ale Liana w sam raz. Mm-hmm, mm-hmm. Przeleciał na drugą stronę. Nasz bohater dzielnie tam stawia mu czoła.
Tak też zrobię.
Gdzie tym razem? Aha, wiem już. Oho. Czyli trzeba jeszcze brzeszczotów się pozbyć.
Jak chcesz.
Szybko, szybko, no.
Jak to zbyt niski poziom umiejętności? Aha, balista się zacięła, super. Wszyscy o tym marzyliśmy. Nigdy nie wymagało mi żadnych umiejętności specjalnych do wystrzelenia z balisty. Dobra, Wynne. Strzelaj. Ty, Leliano, tak samo. Kurde, dlatego magów preferowałem. A przez moją pomyłkę. Tu jest druga balista. I masz. I masz. I jeszcze raz. Zdechłbyś w końcu już. Albo przyleciał do mnie, żebym ja mógł ci nakopać soczyście do dupy. Tak, wszyscy uwielbiamy Crashe, szczególnie podczas ostatniej walki. Ale starałem się wszystko odtworzyć tak, jak było. A, balista się zacięła, no nie. No nie. Nie gin mi, Wynne. O, udało się. Przeżyłaś.
Tak też zrobię.
Ogren też mi padł. Mm. Umiera też nasz główny bohater.
Wszystko przez emisariuszy. No i zostałem tylko ja. Wszystko, bo tymi emisariuszami się nie zająłem. Wow, dostałem jeszcze level, nie wierzę. Tu jest jeszcze emisariusz. Dobra, ale co zrobić, żeby go teraz stamtąd wypłoszyć? Muszą mi zginąć chyba wszyscy. Wszystkie jednostki z Redcliffe. A nie, to tutaj strzela. Nie mówcie mi, że łuk muszę chwycić do ręki. No, w końcu się ruszył. Dobra, poleciał już na miejsce do swojego ostatniego spoczynku. Tam pomioty w ogóle, nie wiem. Dobra. Czas na magów w takim wypadku. No, już lecą pociski.
Zdechniesz w końcu.
Naprawdę ci się wydaje, że masz szansę?
Wow, moje hapeki. Kurde, co on mnie tak przewraca? Aha, fajnie, że nie mam włączonego muru. No nareszcie. O, walka nie poszła po mojej myśli.
Wtedy nastąpił koniec.
Jak dawniej.
Po śmierci arcydemona horda pomiotów poszła w rozsypkę. Większość zbiegła na głębokie ścieżki. Miały stanowić zagrożenie jeszcze przez wiele lat. Ale plaga została powstrzymana, nim zdążyła się zacząć. Ferelden został uratowany, a całe królestwo z ogromną radością powitało swą królową. Strażnicy odzyskali chwałę. Zaczęła się nowa epoka. Ale za jaką cenę?
No i teraz jeszcze trochę rozmów e, ostatnich z naszymi przyjaciółmi. Nasze plany na przyszłość trzeba ustalić.
Przyjaciele, zebraliśmy się tu, by uczcić pamięć tych, którym zawdzięczamy zwycięstwo. Pośród tych, którzy stawili czoła pomiotom w oblężeniu Denerim, jedna osoba zasługuje na szczególne wyróżnienie. Ten, który poprowadził szarżę na arcydemona i zabił go, jest wciąż z nami, by służyć natchnieniem wszystkim, których ocalił. Panie i panowie, oficjalnie przedstawiam wam mego narzeczonego, a wkrótce waszego króla.
No, co takiego? To całkiem ciekawe, muszę powiedzieć.
Strażniku, trudno jest mi sobie wyobrazić, jak mógłbyś bardziej przysłużyć się Fereldenowi. Stosowne jest zatem, bym odwdzięczyła się tym samym. Jako nagrodę i prezent zaręczynowy dam ci taki dar, jakiego sobie zażyczysz.
No dobra, skoro sobie już i tak sama wybrała mnie jako narzeczonego. Hmm. O co by tu poprosić ją? E, mógłbym hołów ograbić ze wszystkiego, ale i tak zostaną ograbieni. Z tego co pamiętam. E, nie możemy dopuścić, by poświęcenie strażników zostało znów zapomniane.
Zgadzam się całkowicie. Zaczniemy od pomnika w Denerim na cześć Alistaira i wszystkich szarych strażników, którzy polegli w naszej obronie. Powinniśmy też zebrać uczonych, by lepiej poznać mroczne pomioty. Przyjdzie nam jeszcze z nimi walczyć, zarówno na powierzchni, jak i wraz z krasnoludami. Niechaj będzie wszystkim wiadome, że Arlat Amarantu, niegdyś ziemia Arla Hoł, zostaje powierzony szarym strażnikom. Mogą tam odbudować swe siły, czerpiąc przykład z tych, którzy walczyli w naszej obronie.
Jakie masz plany? Zostajesz z szarymi strażnikami?
No tak. Mm, hmm, hmm. Choć i tu jest właśnie strasznie głupie. Wszystko się, mm, jakby to powiedzieć, em, komplikuje, bo e, wszyscy, jakby to powiedzieć, wszystko siebie wyklucza nawzajem. E, niby zostałem królem, ale tutaj mówię, że chcę wyruszać na, poszuki na poszukiwanie Morrigan. Zamierzam odszukać Morrigan.
Odniosłam wrażenie, że nie życzy sobie tego, ale rozumiem. Na zewnątrz czeka już grupka rozochoconych Fereldeńczyków, którzy pragną przyjrzeć się swemu bohaterowi. Radzę ci pokazać się im choć na chwilę, zanim zdecydują się przypuścić szturm na bramy pałacu. Daj po prostu znać strażnikowi przy drzwiach, kiedy będziesz gotów.
No dobra, to teraz ze wszystkimi jeszcze trzeba pogadać. Z Logenem na początku. Miał fajną zbroję, teraz mu